Czas zwolnić i pomyśleć nad tym, żeby zaczarować grudzień i wzbogacić się i swoje dziecko o wspaniałe wspomnienia. Zostań do końca, bo mam coś wyjątkowego. Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i terapeutką integracji sensorycznej. I dzisiaj właśnie o tym, jak spędzanie czasu z dzieckiem, takie aktywne zaangażowanie, nawet 15-30 minut dziennie, to jest duża inwestycja w zdrowie, w rozwój, no i przede wszystkim w Waszą więź. Grudzień. Już samo to słowo przyspiesza puls, prawda? Zakupy, sprzątanie, prezenty, rodzinne spotkania świąteczne później, przygotowania świąteczne. To wszystko powoduje, że jesteśmy już bardziej tacy nerwowi, zabiegani, nie mamy czasu dla siebie. Co jeszcze o tym, żeby się bawić z dzieckiem aktywnie, zamiast dać mu telefon, tablet, gry, cokolwiek. Kalendarz pęcznieje od zadań, doba staje się coraz krótsza i w tym całym przedświątecznym pędzie tak łatwo przeoczyć to, co najważniejsze, te małe takie chwile z naszymi dziećmi. I uwierzcie, że to jest najpiękniejszy prezent, jaki możecie dać. Żadne prezenty fizyczne nie dadzą tego dziecku, co właśnie wasze zaangażowane chwile z tym czasem, bez telefonu, bez telewizora. Pracując jako terapeutka integracji sensorycznej i fizjoterapeutka, codziennie widzę, jak bardzo dzieci potrzebują nie tyle kolejnych atrakcji, prezentów, gadżetów, co właśnie prostej, takiej szczerej obecności, rozmowy, wysłuchania ich. I właśnie dlatego chcę Wam dziś opowiedzieć o czymś wyjątkowym, o tym, jak 15-30 minut dziennie może zaczarować nie tylko grudzień, do czego zachęcam, żeby stworzyć sobie taki fajny klimat, ale całe dzieciństwo Waszych maluchów. Jak sobie przypomnicie, jakie macie wspomnienia zabaw z rodzicami. Zastanówcie się, co Wam przychodzi teraz do głowy, bo ja mam bardzo mało takich wspomnień. W zasadzie, no tak na palcach jednej ręki. I nie były to jakieś wyjątkowe rzeczy, ale były takie właśnie, że rodzice poświęcili mi czas i to było coś takiego innego. I co dzieje się w mózgu dziecka podczas wspólnej zabawy, rozmowy? To fascynujące, ale kiedy spędzamy z dzieckiem zaangażowany czas, w jego mózgu dzieje się prawdziwa magia. Wyobraźcie sobie mózg dziecka jako ogród. Każda wspólna zabawa, każdy moment prawdziwej uwagi to jak podlewanie kolejnych roślin. Powstają nowe połączenia neuronowe, to jak małe mosty między różnymi częściami mózgu. Wzmacnia się układ limbiczny odpowiedzialny za emocje i pamięć. Rozwija się kora przedczołowa, ta część mózgu, która później pomoże w koncentracji i planowaniu. Produkuje się oksytocyna, czyli hormon przywiązania i szczęścia. Obniża się poziom kortyzolu, hormonu stresu. A najlepsze, to wszystko dzieje się podczas zwykłej zabawy w chowanego, czy budowania zamku z poduszek, czy kiedy dziecko po prostu opowiada Ci, a Ty aktywnie słuchasz o jakichś kartach, które zbiera, o tym, co się wydarzyło w przedszkolu, bądź o tym, co chce Ci po prostu powiedzieć. Praktyczne sposoby na takie 15 minut czasu z dzieckiem. Wiem, wiem, łatwo powiedzieć baw się z dzieckiem, trudniej znaleźć na to czas i pomysł. Dlatego mam dla Was kilka sprawdzonych sposobów, nie musicie wymyślać. Taki na przykład poranny rytuał możecie sobie zrobić. 5 minut takiego przytulania wygłupów w łóżku. Zaproście dzieci do łóżka i po prostu się tam miętolcie, bawcie, wygłupiajcie, przytulajcie. 5 minut. To jest naprawdę niewiele czasu w porównaniu z tym, jak wiele czasu spędzamy na scrollowaniu telefonu, na jakichś pierdołach, a te 5 minut już Wam wszystkim poprawi poranek. Nie macie na to czasu, to wstańcie o te 5 minut wcześniej. Możecie wspólnie ubierać się w wyścigu z czasem, jeśli dzieci lubią oczywiście wyścigi z czasem, ale na przykład możecie dziecku, które nie chce się ubierać, rozłożyć takie bazy. Czyli po prostu na podłodze kładziecie to, co najłatwiejsze jest do założenia, czyli najpierw majtki, spodnie, koszulka, bluza i na końcu skarpetki. Możecie też podczas śniadania wprowadzić jakieś zgadywanki. Możecie po południu na przykład przygotowywać podwieczorek, jeśli jesteście w domu. Możecie krótko potańczyć do ulubionej piosenki. Piosenka trwa zwykle 3-4 minuty. Zabawcie się w zgadnij, co dziś robiłem. I pytasz ty dziecko i dziecko ciebie. Wieczorem możecie właśnie jakieś pomasować plecki, wymyślanie jakichś wspólnych historyjek, przytulanie się, podsumowanie dnia. I to, co nam jakby zabiera dziecko, bo ja nieraz pytam właśnie dzieci podczas terapii, w co chciałyby się najbardziej pobawić w domu, no to te dzieci już takie 7-9 lat mówią, że grać. No niestety już to mówią też coraz młodsze dzieci, dlatego kiedy spędzimy więcej czasu z maluchami, takiego właśnie te 15 minut dziennie, to raz, że buduje się, ja jeszcze o tym powiem, ale wyobraźnia i tak dalej, była ta wasza uwaga, to dziecko tak bardzo nie będzie miało predyspozycji do tego, żeby uzależnić się od elektroniki, która jest cichym złodziejem czasu i uwagi. Smartfony, tablety, telewizory są wszędzie i choć mogą być świetnym narzędziem edukacji, często stają się taką cyfrową nianią. Rozumiem to doskonale, czasem ten moment ciszy, gdy dziecko zajmie się tabletem, wydaje się na wagę złota, ale jako terapeutka widzę, jaką cenę rodzice za to płacą i nie tylko rodzice, ale też właśnie dzieci.
Co się dzieje, gdy elektronika zastępuje wspólny czas? W swoim gabinecie coraz częściej spotykam dzieci, które mają trudności z utrzymaniem kontaktu wzrokowego, nie potrafią się skupić na jednej zabawie dłużej niż kilka minut, szybko się nudzą tradycyjnymi zabawkami, reagują frustracją, gdy coś nie dzieje się od razu, nie potrafią czekać te dzieci, mają problem z kreatywnym myśleniem, wymyślaniem. To trochę jak z fast foodem, daje szybką satysfakcję, ale nie dostarcza tego, co naprawdę potrzebne do rozwoju dziecka. A pierwsze 7 lat jest kluczowe do rozwoju maluszka, więc żeby w przyszłości nie było ogromu problemów, które przeżywają teraz nastolatkowie, to jednak musimy się trochę w tym czasie wysilić. Jaki jest wpływ ekranów? U mnie na kanale możecie znaleźć filmiki, gdzie mówię więcej właśnie, ale tutaj przytoczę takie dla potwierdzenia <laughs> tego, dla zmotywowania Was, żeby jednak zrobić te zabawy z dziećmi. To długie godziny przed ekranem wpływają na dziecko bardziej niż mogłoby się wydawać. Zaburza się naturalny rytm snu, ponieważ jest światło niebieskie. Szczególnie jeśli dziecko właśnie ogląda bajki przed snem. Na 2 godziny przed snem nie powinniśmy już używać elektroniki, żeby ten sen był dobrej jakości. Jak sen jest dobrej jakości, no to wszystko w mózgu nam się regeneruje, ciało się regeneruje, nie jesteśmy drażliwi, tak jak właśnie ten sen jest gorszej jakości. Spada zdolność do rozpoznawania emocji innych ludzi. Trudniej o naturalną ciekawość świata, pojawiają się problemy nawet z koordynacją ruchową, bo po prostu dziecko więcej siedzi, a powinno mieć multum ruchu, takie 2 godziny na świeżym powietrzu, a w domu też, dlatego kiedy jest taka pogoda jak dzisiaj, szaro i ponuro i mokro i zimno, to warto w domu zorganizować dzieciom możliwości wspinania się, huśtania, jeśli macie możliwość zawieszenia do stropów haka. Naprawdę to spowoduje, że dzieci będą spokojniejsze, bo układ przedsionkowy, czyli odczucia z każdego rodzaju ruchu, są unerwiane też przez, to znaczy idą te nerwy do układu limbicznego, który odpowiada za emocje. Rozwija się uzależnienie od szybkiej gratyfikacji podczas korzystania właśnie z ekranów. Ta dopamina, szczególnie scrollowanie i gra w gry, dopamina nam bardzo rośnie, czyli dopamina nam się wytwarza, kiedy robimy coś, gdzie mamy jakąś satysfakcję. Tylko teraz i można się od tego bardzo uzależnić, dlatego właśnie tak alkohol działa i inne rzeczy, ale u dzieci, kiedy one mają ciągle te gry, to po prostu ta dopamina skacze, skacze, potem są te ogromne spadki i widać u dzieci właśnie taką drażliwość, Spadek samopoczucia, widać, że no coś jest nie tak i później ciężko jest, żeby dziecko cieszyło się z czegoś prostego, bo ma za dużo dopaminy właśnie z ekranów. Ale jest dobra wiadomość, dzieci, które regularnie dostają właśnie taką zabawę uwagą, taką niepodzielną uwagę rodzica, to rzadziej proszą o telefon czy tablet. Oczywiście tu musimy ograniczać. To nie, że dziecko ciągle korzysta, tylko to rodzic ogranicza korzystanie dziecku, ponieważ to jest dziecko, a rodzic reguluje to wszystko. Łatwiej akceptują ograniczenia czasowe na elektronikę, nie ma takich awantur za każdym razem. Te dzieci chętniej wybierają takie analogowe zabawy. Lepiej radzą sobie z nudą, mają bogatszą wyobraźnię, naprawdę potrafią tworzyć różne fajne historie. No i zaczaruj dziecku ten grudzień i sobie, no bo jak ty sobie dziecko zaczarujesz, no to twój też będzie wyjątkowy. I właśnie dlatego stworzyłam coś wyjątkowego, kreatywny kalendarz adwentowy. To nie jest kolejny zestaw zadań do odhaczenia, ale 24 pomysły na magiczne chwile z dzieckiem. Magiczne są wtedy, kiedy właśnie jest ta stuprocentowa uwaga rodzica. I co znajdziecie w kalendarzu? 24 proste zabawy na każdy dzień, które trwają 10-30 minut. Oczywiście możecie sobie to regulować. Aktywności, które wykorzystują właśnie domowe rzeczy, czyli jedyne, co Wam jest potrzebne, to drukarka, bo to jest produkt cyfrowy, i torebeczki śniadaniowe. Ja jeszcze w tym kalendarzu, bo jest przewodnik do kalendarza, to podaję różne pomysły, jak możecie zrobić ten kalendarz, ale taka podstawowa opcja to torebeczki śniadaniowe, gdzie przyczepiacie właśnie kolorowe etykietki, które są do wydrukowania i tam wkładacie każde zadanie, które sobie wytniecie, jak wydrukujecie. Do tego są motywujące dyplomy dla dziecka i dla rodziców. Zimowa playlista do wspólnych zabaw, świąteczne piosenki, 24 świąteczne kolorowanki, gdzie możecie sobie je wydrukować i kolorować razem. Właśnie te etykietki, o których mówiłam, i ten kalendarz, oprócz tego, że właśnie jest dużo fajnych rzeczy i zabaw, w przewodniku właśnie do kalendarza są również takie wskazówki, co jeśli dziecko nie chce czegoś wykonać, co jeśli nie macie czasu, jak chwalić dziecko, bo najlepsze są efekty takie, które motywują dziecko do pracy, są wtedy, kiedy my nie mówimy: o jak ładnie zrobiłeś, o jak ci super wyszło. No wyszło może źle. Tylko wow, ale ty się starasz, wow, naprawdę zrobiłeś dużo pracy, napracowałeś się, widzę, że się starałeś. To są takie pochwały, które powodują, że dziecko chce dalej się starać, dalej robić, dalej działać.
Buduje się pewność siebie i to jakby jest zbadane. Takie chwalenie jest najbardziej efektywne, żeby dziecko mogło budować swoją pewność siebie i działać, i tworzyć, i żeby mu się chciało. Bo teraz wielu ludziom po prostu nie chce się nic i muszą robić to, co muszą. I na ten kalendarz wpadłam, dlatego, że właśnie zdecydowałam, że sobie kupię kalendarz adwentowy, bo zawsze chciałam tak coś odkrywać. Miałam może raz taki z czekoladkami i ja nie pamiętam w ogóle, bardzo mało pamiętam z dzieciństwa. <laughs> Coś się powypierało, ale właśnie ten kalendarz kupiłam sobie i on na mnie już czeka. Ja się bardzo cieszę na ten grudzień i to spowoduje, że ja sobie stworzę ten klimat świąteczny i będzie mi dużo przyjemniej. A grudzień jest takim czasem, kiedy sprzątanie, gotowanie, tu, to, tu, tamto, człowiek jest zabiegany, ale stop, zatrzymaj się na chwilę, daj sobie odpoczynek, daj sobie przyjemność, daj sobie czas i dziecku, i sobie. I do 28 listopada możecie kupić ten kalendarz, ponieważ później zamykam sprzedaż i nie będzie już dostępny w sklepie, żebyście się troszkę po prostu przygotowali, no bo trzeba zgromadzić te torebki, a jeśli będziecie chcieli włożyć do tego kalendarza dziecku coś małego, fajnego, polecam Action, tam znajdziecie dużo tanich, fajnych upominków. Możecie włożyć, nie musicie, mogą to być naklejki, cokolwiek. Też podaję różne pomysły w tym przewodniku. I teraz do 18 listopada jest cena przedsprzedaży. Całość jest tego zestawu warta 124 zł, a w przedsprzedaży daję Wam ją za 37. Cały zestaw właśnie związany z tym kalendarzem adwentowym, gdzie naprawdę będzie dużo fajnej zabawy i zbliżycie się troszkę do tych dzieci. One będą tak wdzięczne za ten czas, a Wy, jeśli się otworzycie, będziecie cieszyć się razem z nimi. Po 18 listopada ta cena wzrasta do 47 zł, także zachęcam skorzystać z tej wyjątkowo niskiej ceny, bo 37 zł to po prostu, nie wiem, kawa i jakieś małe ciastko na mieście, a tu macie coś, co możecie wydrukować 4 razy, a możecie to sobie zapisać na dysku i po prostu wykorzystać ze wszystkimi dziećmi na kolejny rok, także duża wartość. Warto skorzystać, bo każdy dzień to szansa na nowe wspomnienie, bo w tym świątecznym pędzie najpiękniejsze momenty często są najprostsze, właśnie wspólne lepienie pierniczków, przepis oczywiście macie taki fit, wieczorne jakieś czytanie książeczek, poranne przytulanie, czy właśnie zabawy z mojego kalendarza adwentowego. Te 15-30 minut dziennie to nie jest kolejny obowiązek, tylko właśnie prezent, który dajemy nie tylko naszym dzieciom, ale też sobie, bo za kilka lat nie będziemy pamiętać, ile prezentów było pod choinką, co dziecko dostało, ale będziemy pamiętać śmiech, radość, bliskość tych wspólnych chwil. I to idealna pora, by wprowadzić małe zmiany, które mogą przynieść wielkie efekty, by zamienić nie mam czasu na znajdźmy chwilę, by stworzyć tradycję, która zostanie z Wami na lata, bo być może niektóre zabawy spodobają Wam się tak, że będziecie chcieli je kontynuować, może wpadnie Wam coś nowego do głowy. Także to jest coś pięknego, co możecie dać dziecku i sobie. I pamiętajcie, przedsprzedaż kalendarza trwa tylko do 18 listopada. Jest w niższej cenie, a całkiem zamykam sprzedaż 28 listopada. Także dajcie sobie szansę na zaczarowanie tego grudnia i stworzenie wspomnień, które zostaną z Wami na zawsze. Życzę wszystkiego dobrego, dziękuję za wszystko. Subskrybujcie kanał, komentujcie, dajcie znać <laughs> w komentarzu, czy macie czas na takie zabawy, pomysły i tak dalej. Wiem, że te pomysły ciężko znaleźć, dlatego ja Wam tu wszystko daję na gotowo. Dajcie łapki w górę, jeśli film Wam się podobał i życzę wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć!